Powiedz kilka słów o sobie, bo byłeś już w Gdańsku, pierwszy raz u mnie, a teraz jesteś w Krakowie, a to zawsze jest inna sceneria.
Tak, dokładnie. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie tutaj zgromadzonych. Do Krakowa przyjeżdżam z <clears throat> ogromną przyjemnością. W tej chwili jestem na KulturKampf Kraków, wcześniej na KulturKampf w Gdańsku, prawda?
Paszczy Lwa.
To było bodajże w Paszczy Lwa 30
No jakiś czas temu, niedawno temu.
sierpnia, tak. Jest również cykl innych imprez, w których biorę udział zarówno w Krakowie, jak i w Warszawie, w której mieszkam, jak i staram się bywać również w innych miejscowościach. Ja się przedstawiłem w ogóle, czy nie?
Ja cię przedstawiłem.
A ty!
Grzegorz Lasota.
Grzegorz Lasota, tak. <laughs> Cóż, mój przypadek, jeśli chodzi o pisanie, czy też prozy, czy poezji, jest to tyle według mnie szczególny, że rozpoczął się w moim życiu dopiero po 40 roku życia. Wcześniej w ogóle nie myślałem, że będę cokolwiek pisał i z tym się przedstawiał, objawiał na zewnątrz. Cóż, na swoim koncie mam w tej chwili antologię, której jestem współtwórcą.
Może pokażmy, unieśmy i pochwalmy się. Jest to antologia grupy Grafomanii Wyklęci, tak się nazywa.
Tak, to jest nasza grupa facebookowa, która nam się bardzo ładnie układa już od dłuższego czasu. Współtwórcami tej antologii oprócz mnie jest Dorota Ibek i Adam Franciszek Klaja, który założył grupę na Facebooku. Tutaj mamy około 20 autorów, którzy wychodzą ze swoim kierunkiem myślenia bardzo często dosyć mocno niekonwencjonalnym, także bardzo zachęcam do tej lektury. Nie wiem, czy o wydawnictwie mówić coś, że kto to wydał, tak?
No proszę, wydawnictwo Krywaj, tak się nazywa.
No, wydawnictwo Krywaj.
Krystyna Wajda, tak?
Tak, generalnie mogę polecić to wydawnictwo, można się z nimi dogadać. Nawet co do okładki, co nieraz jest bardzo trudne. Wydawnictwa bardzo często sobie roszczą prawa, prawda, że ktoś chce swoją okładkę zaproponować i wydawnictwo nie za bardzo się z tym zgadza.
A na okładce tutaj mamy, bo nie widać, mak, kwiaty maku.
To jest okładka, która tak, to są kwiaty maku. Ja jestem między innymi też i współautorem tej okładki, także dziękujemy wydawnictwu za to, że
Czy okładka jakoś koresponduje z treścią?
Czy koresponduje z treścią? Tutaj generalnie chodziło o to, aby zawrzeć główny autor, nasz Adam Franciszek Klaja, prosił o to, aby był kolor czerwony.
Czerwony kolor. Znaczy, równie dobrze mogłaby być róża, na przykład czerwona.
Czerwony, czerwony. Róża jest zbyt, że tak powiem, oklepana, mówiąc w poezji, mówiąc kolokwialnie, a maki jednak są chyba bardziej, wydaje mi się, przystępne.
No, zbyt obecna. No tak, ale też biorą ze sobą rozmaite skojarzenia.
Tak, i przypuszczam, że to też o to chodziło.
Aha, no tak dlatego pytałem właśnie.
Tak.
No dobrze, no to przejdźmy do zawartości. Dobrze.
Więc zaczniemy od króciutkiej. Moja forma jest formą krótką przede wszystkim, prawda? Czyli raczej jest to forma fraszkowo-satyryczna, ale nieraz zdarza mi się napisać coś poważniejszego również. Na przykład. Ja swoich treści nie tytułuję w ogóle. Bardzo rzadko się zdarza, aby jakikolwiek mój wiersz miał tytuł. Na kolanach kładzie się kość nieparzysta. Część podstawna, części boczne, czyli kość potyliczna. Z wierzchu narząd powłoki wspólnej, składający się z naskórka, skóry właściwej i tkanki podskórnej. Pod naskórkiem na nosku pomieszkują syfki, jak w wosku. Wyciskam te ciemne larwy, jak zakąska rybna z nad śniardwy. Masz pyszczek splamiony, podrażniony, nosek wylękniony, prawie utrącony, potrzebujący coś kojącego, balsamicznego, czyli 2% spirytusu salicylowego. Ja mam takie pytanie, czy ktoś mógłby powiedzieć, o czym ten wiersz jest?
Ty.
Ja mam to powiedzieć?
No ty najlepiej wiesz, powinieneś.
Nie, ja właśnie chciałbym się dowiedzieć, czy jestem zrozumiany, prawda? Czy...
Zaeksperymentujmy zatem. O czym jest ten wiersz, Państwa zdaniem?
Aha, dokładnie. Ja mam naprawdę gorącą prośbę, żebyście zaproponowali cokolwiek, jakieś sugestie, co było, co jest treścią, tematem tego wiersza, który przeczytałem.
Sugestie. Może Rafał Cupriak. Dlatego, że <laughs> jakby czasami mam ten sam problem. O czym według Ciebie ten wiersz jest, pytałem. Słuchałeś?
Tak, słuchałem, słuchałem. Zastanawiam się.
Mhm. Już wiemy, że wiersz wymaga zastanowienia się na pewno. To już jest dobrze, że zastanawia. Czy ktoś z Państwa ma jakieś sugestie, jakąś pomoc nam przyniesie? O czym ten wiersz traktuje, Państwa zdaniem?
Czuję się jak w klasie.
No bo jesteśmy w klasie właśnie.
No dobrze, to może organizatora zapytamy.
Ja szczerze mówiąc rozłożę ręce i powiem, że nie mam pojęcia.
<laughs> No, ale tak poważnie. Naprawdę?
Naprawdę, bo nie chciałbym się wygłupić jakoś. <laughs> Natomiast poprosilibyśmy autora może jednak o wytłumaczenie.
Okej. Okej. Więc tak, ja jeszcze raz go przeczytam i później powiem, o co chodzi.
Skupmy się wszyscy.
Na kolanach kładzie się kość nieparzysta. Część podstawna, części boczne, czyli kość potyliczna. Mówimy tutaj, moi drodzy, o czaszce.
Aha, to
Generalnie rzecz biorąc, mówimy o anatomii, mówimy o kość nieparzysta, jest coś takiego w czaszce, jest część podstawna, części boczne faktycznie, czyli kość potyliczna. I teraz idziemy dalej. Z wierzchu narząd powłoki wspólnej, składający się z naskórka, skóry właściwej i tkanki podskórnej, czyli mówimy tutaj o skórze, która po prostu jest rozłożona na głowie, na czaszce, na głowie, tak, na czaszce.
czaszce, o głowie mówimy.
Pod naskórkiem na nosku pomieszkują sywki jak w wosku. Wyciskam te ciemne larwy jak zakątka ryb na znad śniarwy. Czyli mówimy tutaj o oczyszczaniu twarzy kobiecie przez faceta.
To jest taki wiersz kosmetyczny jakby.
Tak, tak, tak. Wracam, że na kolanach kładzie się kość nieparzysta, czyli na faceta kolanach kładzie się czaszka kobiety.
Czaszka. Ale ze skórą na ta czaszka jest, ta czaszka ma skórę na sobie.
Do wyciskania. Słucham? No tak, tak, no na to się składa.
No, <laughs> to całe szczęście.
<laughs> Tak, wiecie, znać arty. I teraz tak, no ostatnia kwestia. Masz pyszczek splamiony, podrażniony. No tutaj jest jasna sprawa, mówimy o twarzy oczywiście. Nosek wylękniony, prawie utrącony, czyli jest czerwony od wyciskania. Potrzebujący coś kojącego balsamicznego, czyli wiadomo, że coś z tym trzeba zrobić, jakoś ogładzić. I w sensie takim humorystycznym mamy, czyli 2% spirytusu salicylowego, ponieważ zawsze odkaża się oczyszczanie twarzy spirytusem między innymi salicylowym.
No i rebus rozwiązany.
I to wszystko.
No świetnie. Przejdźmy do kolejnego.
Ale to naprawdę było takie trudne, bo ja ten wiersz czytałem wielokrotnie, a nigdy nie pytałem nikogo o, wiesz, właśnie, czy ktoś wie, o czym to jest.
Aha. No może właśnie dlatego warto spytać.
I teraz fajnie, bo widzę, że nie...
No, nikt nie czyta w myślach, jakby.
Pokazywałam na linii. Pokazywałam na linii.
A tutaj pani Janina wiedziała.
Tak.
Tak? Proszę bardzo.
Według mnie to jest niezwykle skomplikowane, ponieważ ta sytuacja, o której w wierszu jest mowa, jest bardzo nietypowa.
O. <laughs>
A że facet zajmuje się oczyszczaniem twarzy kobiecie.
Tak, jest to zupełnie nietypowa sytuacja, bym w życiu nie wpadła, że coś takiego w ogóle jest możliwe.
Tak?
Zbyt absurdalne po prostu.
Powiem, że nie. Powiem, że nie jest absurdalna, bo ponieważ ten wiersz napisałem na podstawie swoich stuprocentowych doświadczeń.
Nie, nie, że absurdalna, tylko nietypowa.
Tak więc... A, nietypowa, no tak.
A wiesz co?
Ale tak się zdarza.
Ja po pierwszych czterech wersach sobie przypomniałem cmentarz w Edynburgu. XIX-wieczne groby, a nad grobami kraty.
Ale to...
I takie objaśnienie, że te kraty zostały zainstalowane po to, aby uniemożliwić obrabowywanie grobów przez rabusiów, którzy potem sprzedawali czaszki i kości studentom medycyny.
Tak.
Żeby sobie kupić spirytus serca.
Tak. A teraz mam dla Ciebie zadanie jeszcze specjalne.
Okej.
Odczytaj fragment naszego autora Branwella Bronte. Króciutki fragment.
Mhm.
Bo mi to umknęło wcześniej.
Są małe litery.
Poobcujemy, porównamy poezję współczesną z poezją klasyczną.
Co to jest? Aha.
A tu tam zaznaczyłem tutaj.
Okej, Bronte. Mhm. <clears throat> Nadzieje ziemskie zdają się minione. Każda minuta przyspiesza nasz schyłek. Jednak ty sama, Mario, upragniona, wciąż tylko moją bądź, jak dawniej byłaś. Człowieka hardego, jak ja nie zabiję i pogrzebanie ukochanej żony, lecz tylko życia burze i zawieje mogą dopomóc piersi udręczonej. Około 1836 roku powstał ten tekst.
Wiersz. A w tym przypadku chyba nie trzeba tłumaczyć, o czym to jest, bo wszystko jest jasne i klarowne. No, ale poezja mówi różnymi językami, raz mówi jaśniej, raz mówi ciemniej. Ja jeszcze sobie pozwolę też przeczytać, bo mnie ominęła, przecież chciałbym, żeby każdy jakby tutaj się zapoznał, autor miał szansę, więc sobie też dam szansę. Modlitwa Mary. A kiedy śmierci skrzydła ciemne uniosą mnie daleko, gdy wolną od tych wszystkich cierpień przykryje trumny wieko, pamiętaj mnie, a jeśli skonam, by w grobie do cna zazmarnieć, niech Twą pamięcią uświęcona w swym sercu niebo znajdę. To wszystko, czego mogłam chcieć, niewinne wznosząc ręce, że kiedykolwiek będę mieć przy Tobie, Panie, miejsce. Skoro więc precz cierpienia wygnasz od mego łoża śmierci, ach powiedz, że i martwa, zimna zostanę w Twej pamięci. Tyle Branwell Bronte. I teraz z XIX wieku przechodzimy znowu do XXI i do Ciebie.
21, rok wydania 2019. <laughs> Nie wiem, czy dla dzieci coś czytamy, bo też jest taka możliwość, także nie wiem, czy to nie będzie banalne w takim gronie.
Dla dzieci? No oczywiście, pewnie. Jasne. Nie ma nic mniej banalnego niż utwory dla dzieci. Właśnie.
Opodal ogródka, gdzie kreta jest górka, mieszkała pod ziemią brązowa jaszczurka. Do kreta mówiła dzień dobry, tak z rana, a kret do niej zawsze dziękuję, kochana. Tak fajnie, że jesteś, bo ja nic nie widzę, a dzięki tobie co nieco ja widzę.
To taka bajka jakby, tak?
Tak, bajki takie krótkie, wierszowane też.
Jak są zwierzęta w jakimś utworze literackim, który jest wierszem, to wiadomo, że to jest bajka. <laughs> Raczej nie bywa często inaczej.
Przejdźmy teraz do dorosłego cyklu. Cykl rozterki lekarza kardiologa. Przyszła do mnie pewna dama i od progu rzewnie płacze, że jej serce w dole ściska, coś wielkiego, coś kołacze. Badam, sprawdzam ją miarowo, osłuchuję stetoskopem, robię kardio, pełna wersja, plus do tego echo serca. Nic nie widzę, nic nie słyszę. Pani jest naprawdę zdrowa, doskonała i miarowa. Lecz doprawdy, proszę pani, jeśli lubi pani wiersze, ja napiszę coś na serce, które w pani piersi skacze i brak wiersza go kołacze.
Przypominam, że w przerwach między wierszami można autora dręczyć pytaniami.
Otworzył szafę. Puste nieodziane wieszaki pokrywa warstwa kurzu. Zdjął koszulę ze swojego i wyszedł do ludzi. Dziękuję.
Można i tak.
Teraz coś bardziej humorystycznego. Treść, która akurat posiada tytuł, no, wymagała tego sytuacja wynikająca z treści wiersza. Dwie twarze romantyzmu. Taki jest tytuł. Dwie twarze romantyzmu. On do niej. Podziel się ze mną tym, co czujesz w środku. Ona do niego. Chyba byś nie chciał, bym puściła bąka do ciebie, kotku.
Nie wiem, czy coś z prozy też czytać.
Można spróbować dla urozmaicenia.
Możemy.
Oczywiście zawsze jest to cenne.
Dla urozmaicenia. Ja tak sobie życie urozmaicam pisaniem powieści bodajże już od 4 lat i skończyć jej nie mogę. I tak czytam ją fragmentami po prostu na różnych spotkaniach poetyckich. I tutaj to jest kryminał, thriller, którego akcja zaczyna się w latach 70., mniej więcej w pierwszej połowie, a która kończy się w latach współczesnych.
A co to jest za powieść i o czym ona traktuje?
W zależności od tego, kiedy zostanie to skończone, to może i w 2025 roku.
I na jakim etapie jesteś, jeśli chodzi o...
Ja jestem na etapie, po prostu mam porozpoczynane kilka rozdziałów, kilka różnych wątków. Na etapie staram się to jakoś, powiedzmy, łączyć ze sobą, ale jeszcze jest naprawdę daleka droga, dlatego że mam długie dosyć przerwy w pisaniu, później trudno jest się zebrać do tworzenia tego wszystkiego.
Ja kiedyś miałem tak, że zacząłem pisać powieść i przerwa była tak długa, że potem zupełnie zapomniałem o tej powieści i jej <laughs> nie dokończyłem, nie wróciłem. Przypomniało mi się za pół roku, ale już było za późno, tak myślę.
Ja mam właśnie, słuchajcie, ten problem, że jak zrobię dłuższą przerwę, to żeby dalej kontynuować, muszę zacząć czytać to, co napisałem, bo nie pamiętam.
Już.
No, dzięki. Bo nie pamiętam. I tracę w ten sposób czas. Monika Wrońska siedziała w kafejce Kosty przy Marszałkowskiej 56 od 9 rano. Wiedziała dokładnie, że mniej więcej w tym czasie podjeżdża on tutaj na kawę. Miała jasno określony plan. Wyrwać tego faceta na swój osobisty urok, jeśli będzie trzeba. Pójdzie z nim nawet do łóżka. Trudno poświęci się. Nie byłby to nawet taki głupi pomysł, pomyślała, zakładając kosmyk opadających włosów za ucho. Komisarz Marek Dobrucki był facetem w jej typie, a biorąc pod uwagę jej ostatnie wolne miesiące od ćwiczeń materacowo-podłogowych, mogłoby być całkiem fajnie. Dzisiaj nie przychodził. W pobliżu komendy była głównie tylko ta kafejka. Wiedziała, że istnieje, wiedziała, że gustuje w kawie dobrej jakości, a nie w lurze, jaką z pewnością może pić do woli w pokoju budynku komendy. Spojrzała przez okno, przez które nieśmiało wdzierało się słońce wychodzące z daleko błękitnych chmur. Przechodzący obok jej stolika facet uśmiechnął się do niej. Spojrzała na niego ciemnym, niezachęcającym spojrzeniem, od którego facetowi chciało się czegokolwiek, zakładając, że miał na jakąkolwiek konwersację z nią ochotę.
Z zaskoczenia i reakcji wylał trochę kawy na spodek, ochrapując opakowanie brązowego cukru. Minął jej stolik i usiadł do niej tyłem 3 stoliki dalej. Spojrzała na zegarek. Komisarz nie przychodził. Wiedziała, że zazwyczaj przychodził tutaj sam. Zamawiał kawę, ewentualnie ciastko kruche. Siedział przeważnie przy stoliku pod ścianą, najdalej oddalonym od wejścia, tyłem odwróconym do wnętrza pomieszczenia. Przodem w kierunku szyby. Potrafił gapić się w ten sposób około pół godziny w falujące liście na drzewie. Zdawała sobie sprawę z tego, że ten stan go uspokaja, nastraja do dalszej pracy. Nigdy dłużej niż pół godziny nie siedział. Wiedziała, że raczej nigdy nie zwróci na nią uwagi. Cały czas odwrócony był tyłem, nie mógł jej zobaczyć. Wchodziła do środka, gdy był już na miejscu. Siadała kilka stolików za nim, odwrócona do niego lekko bokiem. Czekała na niego zawsze w aucie, gdy wchodził do kawiarni. Wchodziła 5 minut po nim. Tym razem postanowiła zmienić plan i jednak zwrócić na siebie uwagę. Najwyższy czas przejść do ofensywy, pomyślała. Komisarz Marek Dobrucki wszedł do kawiarni o 9:30, zamówił amerykano z mlekiem plus ciastko. Tym razem wziął sernik, którego jeszcze nigdy tutaj nie próbował. Niosąc go do stolika, który zazwyczaj zajmował, pomyślał, że znów ma trochę szczęścia, ponieważ jego stolik jest jak zwykle pusty. Klucząc między stolikami, zauważył przy jednym z nich tę samą brunetkę, która kilka razy była tutaj obecna w trakcie jego kilku chwil wytchnienia dla jego mózgu. Ostatnim razem pomyślał, że to może nie być przypadek. Przychodziła kilka minut po nim i wychodziła przeważnie przed jego wyjściem. Tym razem siedziała tutaj już wcześniej od niego. Spodziewał się po jej reakcji czegoś szczególnego i tym razem się nie pomylił. Zdążył pomyśleć, że gapienie się w szybę daje możliwość obserwacji nie tylko tego, co się za nią znajduje, ale również dogłębnego sprawdzenia, co widać dokładnie za jego plecami. Każda szyba, w zależności od padającego światła, działa w pewnym procencie na zasadzie lustra. Upadająca filiżanka z kawą ze stolika brunetki, obok którego właśnie się znalazł, uderzyła go w nogawkę spodni poniżej kolana. W pierwszym odruchu pomyślał o gorącym płynie, który może boleśnie go poparzyć. Poczuł mokrą, brunatną substancję na swoich dżinsach, nie roniąc ani kropli ze swojej filiżanki. Najmocniej pana przepraszam, powiedziała, zrywając się z krzesła brunetka. Zrobiła dłonią ruch w kierunku serwetek na stoliku z zamiarem przynajmniej częściowym naprawienia szkody. Myślę, że te chustki nie poprawią obecnego wyglądu moich 10-letnich lewisów, madame, zażartował, uśmiechając się lekko, czym istotnie zbił ją z tropu. Patrzyła na niego zaskoczona, nie wiedząc, co ma dalej zrobić. Na szczęście pije pani letnią kawę. A to wbrew pozorom nastraja mnie bardzo pozytywnie, biorąc pod uwagę znacznie mniejsze zadowolenie z mojej strony, gdyby pani oblała mnie wrzątkiem.
Mówiąc ostatnią kwestię, uśmiechnął się szeroko. Głąb, pomyślała, zapominając, po co w ogóle wylała na niego tą kawę, od tego zastanawiała się, jak go zaczepić, by było to w miarę naturalne. Postanowiła zagrać z grubej rury, a ten pajac się z tego jest zadowolony. Stali tak obok siebie przez ułamek sekundy. W tym czasie komisarz ocenił kształty płci przeciwnej na 6 w skali pięciostopniowej. O mokrych spodniach szybko zapomniał. Myślę, że muszę pani odkupić tą kawę, powiedział z lekkim uśmiechem. Bezczelny but, pomyślała, oblewam go kawą, a on chce mi ją odkupić. W ferworze damskiej dumy zapomniała, po co tu za nim od jakiegoś czasu chodziła. Przecież trafia się okazja, o jaką jej chodziło, nawiązania bliższego kontaktu z nim, a ten na zasadzie wyłącznie rozmowy. Monika Wrońska. Przepraszam pana za moją niezręczność, powiedziała, podając mu dłoń. Powoli wchodziła na odpowiednie z góry założone tory. Marek Dobrucki, odpowiedział, czując, że zna ona to nazwisko doskonale. Więc jaką pani miała kawę w filiżance? Zapytał. Co proszę? Odpowiedziała zmieszana. Jaką kawę mam pani odkupić? Zapytał ponownie z uśmiechem. Aha. Zrobiła minę zmieszanej nastolatki, po czym odpowiedziała. Cappuccino bez cukru poproszę. Ostatnie dwa słowa wypowiedziała niczym dziewczynka, która mocno nabroiła. Dokładnie wiedział, że ma nad nią przewagę. Chciał mocno się dowiedzieć, dlaczego wylała na niego tą kawę, czyli co ona chce od niego. Intuicja podpowiadała mu, iż jej zachowanie ma z góry założony cel, może niezbyt dokładnie przemyślany, ale jako śledczy musiał się tego dowiedzieć. Myślę, że to wystarczy. Dziękuję bardzo.
Any questions? Czy inaczej po polsku jakieś pytania? Zatem dziękujemy autorowi.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Kraków. Bardzo miło było.
Jak to powiadał mistrz, Kraków i Nowa Huta, Sodoma i Gomora. Z Sodomy do Gomory jedzie się tramwajem. Kto tak mówił?
Który numer?
To.
Tak? <laughs> Marcin Sietlicki tak powiada.
A tak.
I ma rację. Nic się nie zmieniło w tej kwestii. Od lat. Zapraszamy teraz kolejnego autora, czy też właściwie raczej autorkę, Annę Musiałowicz.